Pozwala na bezpieczne strzelanie z różnych broni. W Szkole Podstawowej numer dwa w Oleśnie powstała wirtualna strzelnica, pierwsza w powiecie oleskim.
Biorąc pod uwagę fakt, że mamy klasy mundurowe, że mamy cyberklasę, to w, w zespole szkół, to w liceum, więc będzie komu z tego korzystać, ale również i młodzież z innych szkół na pewno zainteresuje się tym tematem, bo, bo to jest rzecz bardzo ciekawa, w dzisiejszych czasach niezwykle potrzebna.
Udało nam się wygospodarować salę lekcyjną. Jest to sala specjalnie przygotowana, są zaciemnione rzeczywiście okna, są żaluzje zewnętrzne, jest wygłuszona sala. No i to generalnie wszystko, ładnie wymalowana, gdzie rzutnik powoduje to, że, że na, na ścianie, że, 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 że można wyświetlać.
Strzelnica przeznaczona jest do nauki i doskonalenia umiejętności posługiwania się bronią. Daje wiele możliwości stopniowania trudności i poziomu zaawansowania.
Tutaj się uczymy celować, uczymy się postaw, tak jak panowie przed chwilą widzieli, korygujemy te postawy, żeby one były jak najbardziej prawidłowe. Jak później już wyjdziemy sobie na prawdziwą strzelnicę, no żeby to było wszystko ok.
Naprawdę bardzo interesujący i myślę, że dużo osób może z tego korzystać.
Tak, akurat pierwszy raz mieliśmy z tym wspólnego, więc fajne, fajne.
Dobór broni umożliwia poznanie sprzętu i naukę strzelania w różnych warunkach.
Jak chcę iść w przyszłości jakieś służby mundurowe, no to mi się to przyda, ten nawyk właśnie, więc chciałabym to szkolić.
A czego się już nauczyłaś dzisiaj? Jakie informacje?
Trzymanie broni i prawidłowa postawa.
W rzeczywistej broni się inaczej strzela, bo jest odrzut i wszystko. Tutaj tak, jest cięższa, tutaj jest wszystko takie lżejsze, łatwiejsze, ale no to i to uczy tutaj właśnie celności i obsługi.
Całość inwestycji kosztowała ponad sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych, z czego w siedemdziesięciu dziewięciu procentach została sfinansowana przez Ministerstwo Obrony Narodowej.
Chodzi o to, żeby formować w młodych ludziach poczucie odpowiedzialności. Tylko jest podstawowa sprawa. My, my nie chcemy uczyć robienia krzywdy, tylko umiejętności posługiwania się bronią po to, żeby czuć namacalną odpowiedzialność za wspólnotę lokalną, za własną ojczyznę.
Strzelnica powstała w ramach projektu Strzelnica w powiecie dwa tysiące dwadzieścia dwa.